Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjechała tu kiedyś pielgrzymka do Medjugorje i poprosili mnie o to, żebym im sprawował mszę świętą w jednym pięknym miejscu, w pięknym czasie. I odprawiliśmy tę mszę świętą. Było bardzo pięknie. Udzieliłem nawet Komunii Świętej pod dwiema postaciami przed zanurzeniem. Jedni przyjęli ją na klęcząco, drudzy na stojąco. I po skończonej mszy świętej wychodzę na zewnątrz, a oni stoją w grupce i co robią? Kłócą się. Kłócą się o to, czy Komunię Świętą przyjmować na stojąco, czy na klęcząco. Oczywiście jeszcze w kontekście jest, czy do ust, czy na rękę. I tak zastałem ich skłóconych po mszy świętej. Kiedy dzisiaj sięgam do Ewangelii dzisiejszego dnia i czytam z świętego Łukasza, to nasuwa mi się taka wielka analogia tego, co tam się wtedy stało. Przeczytam wam fragment Ewangelii świętego Łukasza. Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do siebie na obiad. Poszedł więc i zajął miejsce za stołem. Lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to Pan rzekł do niego: właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni, czyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także i wnętrza? Raczej dajcie to, co jest wewnątrz na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Popatrzcie, Jezus nie obmył rąk przed posiłkiem. Może i my dzisiaj zwrócilibyśmy mu uwagę: Panie, dlaczego nie umyłeś rąk? Dlaczego nie zdezynfekowałeś rąk? Przecież nie można jeść, przyjmować pokarmu brudnymi rękami. A Jezus, słysząc to, mówi do faryzeusza o czymś zupełnie ważniejszym. Mówi: zwracasz uwagę na to, co jest zewnętrzne, natomiast zupełnie nie dbasz o to, co jest wewnątrz. Popatrzcie, ile kłótni, ile Ile złości jest przez to, że nie możemy się zgodzić jedni z drugimi. Jedni chcą Komunię Świętą na klęcząco i do ust, drudzy chcą na rękę, na stojąco. I powstaje wielka kłótnia. Tymczasem zaniedbuje się to, co najbardziej istotne, wnętrze. Bo to nie od czystości rąk zewnętrznych zależy Twoja sposobność przyjmowania w ogóle Komunii Świętej, ale od tego, co jest w Twoim sercu. Jezus, kiedy jadł, spożywał posiłek ze swoimi uczniami, też zadbał o to, żeby byli czyści. I podszedł do nich i obmywał im nogi. Kiedy Piotr zobaczył, to najpierw nie chciał, ale kiedy Jezus powiedział, że jeżeli go nie obmyje, to nie będzie miał udziału z nim, to Piotr prosi: Panie, umyj mi nie tylko nogi, ale i ręce i głowę. Jezus mu odrzekł: ten, kto się wykąpał, nie potrzebuje jeszcze raz się myć, chyba z wyjątkiem nóg, gdyż cały jest czysty. I wy jesteście czyści, lecz nie wszyscy. Niestety nie wszyscy, którzy przystępują do Komunii Świętej, są czyści. Może zewnętrznie są czyści, ale często w sercu jest złość, gniew, obłuda, nie ma miłosierdzia. I to jest wielka przeszkoda do tego, aby przyjmować Komunię Świętą. Jeżeli dziś mamy się o coś kłócić, mamy o coś walczyć, to nie o te zewnętrzne znaki przyjmowania Komunii Świętej, chociaż one są ważne, nie przeczę. Ale zwróćmy uwagę na to, że wielu naszych braci i sióstr przyjmuje Komunię Świętą bez spowiedzi, bez przygotowania. Święty Paweł w liście do Koryntian mówił tak: Ktokolwiek jednak by jadł ten chleb lub pił z kielicha Pana w sposób niegodny, ten będzie winien ciała i krwi Pana. Niech każdy wpierw wnikliwie oceni samego siebie, a potem niech je ten chleb i pije z tego kielicha. Kto bowiem je i pije, a nie zważa na ciało Pańskie, je i pije na własną zgubę. Właśnie dlatego tak wielu wśród was jest słabych i chorych, wielu też zmarło. Jest taka pozytywny efekt tego sporu wielkiego, jak przyjmować Komunię Świętą. Bo czy po jednej, czy po drugiej stronie ludzie uświadomili sobie, że przyjmują ciało żywego Jezusa, że to nie jest opłatek. I to jest bardzo pozytywne, że zrozumieliśmy to, co wielu zapomniało, na co nie zwracało już uwagi, że Komunia Święta to nie jest zwykły chleb.
Że to nie jest okruszyna chleba, ale że jest to ciało Pana Jezusa, żywego Jezusa, które trzeba przyjąć z wielkim szacunkiem, z wielką miłością. I to jest bardzo ważne. Jezus, gdyby miał nam dzisiaj coś powiedzieć, zwrócić nam uwagę, to zwróciłby nam uwagę właśnie na wnętrze, na nasze serce. Widzicie, wielu ludzi, Jezus wzywa nas do tego, żebyśmy oczyścili swoje serce. I Maryja, kiedy przychodzi do nas w różnych miejscach na ziemi, tutaj w Medjugorje, to zachęca nas do spowiedzi i to spowiedzi comiesięcznej. A popatrzcie, ilu ludzi spowiada się tylko 2 razy w roku, a przyjmuje Komunię Świętą cały rok. Nie zwracając uwagi na to, że dodają grzech do grzechu, grzech do grzechu. Jak się tych grzechów bardzo dużo nazbiera, to może wtedy pójdą na spowiedź. Często też nie widzą swojego serca. Może nie popełniają jakichś zewnętrznych, wielkich grzechów, ale w sercu jest nienawiść, gniew, zazdrość, nieczystość, jakieś nieumiarkowanie. Na to trzeba spojrzeć. Jeżeli człowiek odda, jak Jezus mówi, na jałmużnę swoje serce, jeżeli spojrzy z miłosierdziem na drugiego człowieka, wtedy wszystko dla niego stanie się czyste. Drodzy bracia i siostry, bardzo was zachęcam do tego, abyśmy, jeżeli mamy o coś prosić Pana, o coś zabiegać, to o to, abyśmy wszyscy przyjmowali ciało Chrystusa z czystym sercem po spowiedzi, po dobrej spowiedzi. Prosimy Cię, Maryjo, oczyść nasze serca z grzechów. Dodaj nam odwagi, abyśmy się nie bali przyznać do tego, co jest złe, abyśmy nie walczyli o zewnętrzne tylko przejawy naszej wiary, ale żebyśmy dbali o nasze serce. Prosimy Cię o to z całego serca. Dotknij naszych serc swoją miłością, tak abyśmy zrozumieli, na czym polega to, co Jezus wyraził w słowach. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Panie Jezu, oczyść nasze serce i pomóż tym, którzy pogubili się, odnaleźć drogę do Ciebie. Z Medjugorje, z miejsca, w którym Maryja wzywa, abyśmy się pojednali, abyśmy się co miesiąc spowiadali. Chcę Was serdecznie pobłogosławić. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.